Przez ten jeden błąd stoisz w miejscu w treningu ze swoim psem. Mówię o konsekwencji, a raczej jej brak. Pies nie rozumie wyjątków i albo coś działa, albo nie. Weźmy na tapet wchodzenie na kanapę. Jeżeli trzymasz się tej zasady przez 95% czasu, ale zdarzy się taki dzień, że pies po prostu podejdzie, spojrzy tymi swoimi oczkami i powie: wpuść mnie proszę, a ty ulegniesz. To w jego głowie otworzy się bramka, że można. A to oznacza, że twój pies będzie dużo bardziej się starał teraz wchodzić na kanapę, niż to było przedtem. I od tego momentu próby wejścia na kanapę będą pojawiały się częściej oraz dużo dłużej będą trwały, zgodnie ze zmiennym schematem nagradzania. Dlatego pamiętaj, jeżeli ustalisz już jakieś zasady dla swojego psa, to trzymaj się ich konsekwencji, bo w świecie psów albo coś obowiązuje, albo nie. Jeżeli stosujemy wyjątki, to znaczy dla naszego psa dosłownie tyle, że nie obowiązuje i wystarczy się po prostu bardzo postarać. Dlatego warto usiąść ze wszystkimi członkami rodziny i ustalić konkretne zasady dla Twojego psa. I co ważne, robimy to już na wczesnym etapie, więc jeżeli mamy słodkiego szczeniaczka, który, oj Boże, jest taki kochaniutki, to już jemu powinniśmy te zasady wprowadzać, aby wiedział, gdzie może i co może, a czego nie. Żeby nie było tak, że przez pierwsze miesiące życia może dosłownie wszystko, a później, kiedy zaczyna być trochę za duży, zaczynamy go zganiać z różnych rzeczy i nagle te jego zasady dosłownie wywalają się do góry nogami. Dlatego konsekwentnie wprowadzamy zasady od samego początku. Ale jak ja rozumiem konsekwencje? Konsekwencja to po prostu robienie coś o jeden raz więcej niż pies. Jeżeli on wejdzie 100 razy na kanapę, no to oczywiście ja go 100 razy sprowadzę, żeby on po prostu wiedział, że wchodzenie na kanapę nie działa. Dajcie znać w komentarzu, czy wasz pies też ogląda z wami filmy na kanapie. Cześć!